Siemano, ja jestem Adi, a dzisiaj witam was w kolejnym odcinku z Życia Młodego Rolnika. W dzisiejszym odcinku, jak sami widzicie, będziemy siali soję. Tak. No i co, zasiadamy do sześćdziesiątki, już pół pola zasiałem. A bardziej yy, mm, się wkurzyłem, bo oczywiście, jak wiecie, na streamie mi mikrofon wywalało od czasu do czasu i musiałem go wyłączać i włączać. I oczywiście ja zapomniałem patrzeć na podgląd przy nagrywaniu, jak i to teraz robię i kurczę mi całe nagranie poszło się, no brzydko powiedzieć, ebać. Yy, no, no ale nic nie jest stracone. Jeszcze w drugim yy, sorcie odcinka, czy tam drugiej części odcinka będziemy sadzić sobie ziemniaki przecież, nie? Że no, hektar ziemniaków do posadzenia, no to trochę nam zejdzie. Oczywiście. Wiadomo, no dzisiaj nie posadzę tego. Poza odcinkiem też tego nie zrobię, tylko będziemy sobie w chyba poniedziałek zrobimy sobie live'a, bo jak w niedzielę dostaniecie ten odcinek, to chociaż żeby było dwadzieścia cztery godziny, wiadomo, że będzie live yy, sadzenia ziemniaków. Także no, tak to będzie wyglądać. W ogóle to jest sto któryś odcinek, a my siejemy jeszcze, yy, tak, yy, siejemy w ogóle nasze, yy, jak to się nazywało, yy, produkty siewnikiem, znaczy sześćdziesiątką, nie już jakimś większym ciągnikiem, no ale pamiętajcie, dopiero kupiliśmy tego naszego yy, case'a, no i będziemy go za niedługo yy, do niego dokupywać jakieś sprzęty. Wiadomo, siewnika nie kupię, bo przecież po co mi taki duży siewnik? Nie, najlepiej by było coś do uprawy kupić. Oj, oj, przepraszam. Beknąłem se, nie? I ten, do uprawy coś by było fajnie kupić. Tak samo jakby fajnie byłoby kupić, nie wiem, jakiś gruberek albo talerzówkę. Talerzówkę przecież od paru sezonów już chciałem kupić. Także no, coś będzie trzeba sobie pomyśleć. Mamy na razie dziesięć tysięcy, nie wiem jak to się skończy po sadzeniu ziemniaków. A zwłaszcza, że nie wiem, czy ziemniaki będziemy składować, czy będziemy sprzedawać. No może znowu będzie jakieś fajne zapotrzebowanko, no to sobie elegancko sprzedamy ziemniaczki.
Żeby no wyjść jakoś fajnie z tego, żeby jakieś pieniążki były. I w następnym sezonie to będzie, no następny sezon to nie będzie nowy ciągnik ani nic takiego, tylko będzie mm, zaraz to nowsze maszyny będzie trzeba kupywać, żeby ta robota nam szła jak najszybciej. Jak powymieniamy sobie maszynki, no to weźmiemy się za kupywanie gruntów ornych. <laughs> No właśnie, na zakupywanie gruntów ornych. I mamy, mam nadzieję, że to jakoś wypali. Dobra, w ogóle mamy trzecią minutę odcinka, ja już <laughs> zaraz będę kosił, kończył sianie tej oto soi. Ogólnie możemy iść zobaczyć do tego, yy, na owies, czy czasem nie urosły tam chwasty i się byśmy przyjechali z opryskiem na chwasty. Bo jednak jakby trzeba tutaj yy, dopilnować ten owies, żeby jako tako on yy, nam urósł. Bo wiadomo, tutaj pod soję było orane, no to tak chwasty nie powinny wyrosnąć. No właśnie, tak chwasty nie powinny wyrosnąć. Więc tutaj nie mamy coś się srać z opryskami. Jak bardziej by trzeba zobaczyć owiec, bo nie wiem czy... Bo w rzepaku był, rzepak był pryskany. Pszenica, no była przecież odcinek temu chyba pryskana nawet. Mi się wydaje. A, a owsa nie pryskaliśmy, bo dopiero... A no właśnie, zapomniałem powiedzieć poza odcinkiem. Yy, zasiałem tam, gdzie będzie owies. Tam, gdzie będzie owies, zasiałem mm, oczywiście, znaczy tam, gdzie będą ziemniaki, zasiałem naokoło dwa razy yy, owies, żeby łatwiej było się kopać. Także tak to będzie wyglądać. Mm, I wiem, że chyba będę musiał, yy, mm, jak to się nazywa? A zaraz, yy, czekajcie, zrobię krótkie cięcie.
I dobra, jesteśmy po krótkim cięciu. Musiałem ogólnie coś ogarnąć. Dobra, jest szósta minuta odcinka. Także no, ja was chętnie zapraszam do zasubskrybowania tego kanału, polubienia filmiku, jeżeli wam się podoba, zostawienia komentarza i do wejścia, przeczytania opisu, w którym nic nie ma, tylko jest cześć i link do Czitosa, Karolka i tego Discorda chyba, nie? No właśnie. Ale zapraszam bardzo serdecznie. Dobra, bo widzę, że w sześćdziesiątce kurde paliwo mi teraz braknie. Braknie mi paliwa i co ja, ja wtedy zrobię? Nie no, jeszcze rezerwa się nie pali, a w sześćdziesiątce rezerwa, no to do gospodarstwa powinienem dojechać na niej. Tak mi się wydaje. Dobra. Jak to się nazywa? Trzeba tutaj zrobić poprzeczniak. Dobra, musiałem wyłączyć mikrofon na chwilę. I o czym ja gadałem? A, że sześćdziesiątka na rezerwie jeszcze przejedzie do gospodarstwa i z powrotem. Bo przecież to jest oszczędny ciągnik w paliwie. Tylko przy, przy takiej robocie, jak ja teraz robię, sieję, wpierdala niesamowicie tego paliwa. No i wiem, ostatnimi czasami jestem coś zbyt wulgarny, ale powiem tyle, nie? Yy, ten odcinek dostaniecie na niedzielę. Będzie to w ogóle odcinek na niedzielę, no właśnie. To już będziemy mieć nowy miesiąc. No, to fajnie, nie? Yy, nowy miesiąc zaczynamy nowym odcinkiem. Nie wiem, czy w tym miesiącu będzie takie bardziej, mm, bardziej częste nagrywanie i streamowanie. No bo jeszcze trochę jest roboty w polu. Także no będzie trzeba się, kurczę, no zobaczyć, jak to będzie wyglądać. Na razie to sześćdziesiątka się kopie.
Fajnie, że no, będzie trzeba chyba jakiś y, fajny mm, siewnik do M T Z chyba kupić, mi się wydaje. No ale na razie z tym stanem konta, no to nic nie poszalejemy, chociaż mamy soję do sprzedania. No właśnie, soję mamy do sprzedania. Mamy owies, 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 owies my mamy do sprzedania? Nie, chyba owsa nie mamy do sprzedania. No ale mamy soję do sprzedaży. No właśnie, mamy soję do sprzedaży. Z soi będzie trochę pieniążków. No dobry, jakby nawet dało, no też sześć tysięcy złotych. No to chyba mamy trzy tony z kawałkiem. To musiał wejść do kombajna, zobaczyć. No i tak gdzieś razy dwa się mnoży, nie? I właśnie, my jeszcze mamy dodatkowo mm, dodatkowo plus taki, że my mamy przecież warzywa, te truskawki, no i te, te inne, no i sałaty chyba. No właśnie, no to też z tego pieniążka zrobimy. Ja w ogóle tylko wszędzie pieniążka widzę. No ale lepsze to niż yy, nie mieć go. Może jeszcze będziemy musieli sobie dostawić yy, po jednej takiej szklarni, żeby więcej sałaty dawać. Żeby dawało więcej sałaty. Bo jednak sałata jest kurde po dwa tysiące za yy, dwie palety, no to kurczę. Ja to tam wchodzę w to, nie? Bo to jednak, kurde, już mamy cztery palety sałaty, no to mamy cztery tysiące, a zanim ja zacznę wszystko sprzedawać, bo wiadomo, jeszcze truskawki mi się robią, bo już kwiecień jest, no to chyba, no możliwe, że trochę tych pieniążków uzbieram. No nie trochę, tylko no dosyć sporo tych pieniążków uzbieram. No ale pewnie na te nabytki, co bym chciał w tym sezonie, to kurde idealnie będą yy, pieniążki na to. Bo tutaj do sprzedaży soi i takich innych główien, no to jest mi potrzebne, kurde, no parę tysięcy. A w sumie już w maju jest mi potrzebne osiemnaście tysięcy na jedną rzecz. Oczywiście, że do naszego największego ciągnika, no ale No tak to wygląda. Bym musiał jeszcze yy, trzydziestkę sprzedać, no ale jak trzydziestkę sprzedam, no to będę musiał sobie kupić za jakiś czas yy, ładowarkę teleskopową. Znaczy no teleskopową, no ładowarkę, no typowe jakieś tam yy, coś, żeby podnieść, żeby po snopki pojechać, wiadomo. No bo do sześćdziesiątki tura nie będę zakładał, no bo to jest jednak yy, samobójstwo sześćdziesiątki tej naszej przedniej osi. No ale mm, czas pokaże. Najwyżej po pierwszym pokosie, można tak to powiedzieć, yy, pomiędzy żniwami. No, tak jak zrobimy pierwszy pokos w maju, no to tak do y, żniw. Wiadomo, że nie będziemy nic kosić, ani nic takiego. A sobie ustawimy snopki w naszym, mm, naszej tak zwanej mm, oborze, oborze. Nie wiem, na razie to trzeba żyć chwilą chyba, bo nie wiem, ile jeszcze odcinków będzie z tej serii. Bo tutaj kurde z tysiąc odcinków, jak nie więcej, będzie. Dobra, lecimy. Dobra, mamy w ogóle posiane, jest trzynasta minuta odcinka jednak, no. Yy, długo nam to zeszło. Jestem ciekawy, ile będziemy yy, sadzić yy, ziemniaki. No tak mi się wydaje, że chyba do tej dwudziestej minuty jeszcze te sześć minut odcinka będzie. A później już się za... Mm, zrobimy ten, jak to się nazywa? Zrobimy, no po prostu już wszystko na live, bo jak widać, no jakieś chwasty mi tutaj yy, mm, urosły. No właśnie mówiłem o tym w odcinku, na którym się głos mi nie nagrał. W ogóle mu-, muszę tak pilnować, żeby się nagrywał ten głos, że szok. W ogóle tutaj rzepak ładnie, pięknie rośnie. No tutaj będą zaraz ziem-, ziem-, ziemniaczki zasadzone. Trzydziestka już sobie, no chyba już przy swojej ostatniej pracy, można tak to powiedzieć, zostaje. A my jeszcze podejdziemy sobie, yy, na owiec, bo my przecież owiec sialiśmy. Ale tu jest góra. Ja pierdula. Yy, dobra, w ogóle mm, tutaj trzeba opryskać. No ale to kurczę.
Teraz wyciągać opryskiwacz. I ja powiem tak, przepalimy trzydziestkę. W tym momencie sobie ją tutaj gdzieś zgasimy. Ledwo co odpaliła, ja już ją gaszę. I jedziemy jeszcze, opryskamy te, yy, ten nasz owies, bo kurde, zapomnę o tym. A taki piękny owies zmarnować, no to jest yy, coś karygodnego. No właśnie, i sami widzieliście, że owies mam zasiany naokoło tego pola, gdzie będę sobie siał oczywiście naszą piękną. Dobra, czterysta pięćdziesiąt litrów nam zostało. To jest śmieszne trochę. Ale dobra, lecimy. Yy, tutaj sobie obsiałem owsem. No wi-, wi-, widać, jakby to była trawa, ale to jest owies. Tam są dwie palety z nasionami, bo sami wiecie, że miałem jedenaście tysięcy w tamtym odcinku, a teraz mam dziesięć, prawie sto. dziesięć dwieście można tak to powiedzieć. No i tak to wygląda. Dobra, w sumie sobie opryskamy i tam do dwudziestej piątej minuty jakoś posadzimy ziemniaki albo coś. No i powinien odcineczek pięknie wyjść. W sumie to jest hektarowe pole. U mnie. Nie wiem, ile tego, y, owsa zasiałem. No ale no prawie hektar będzie. W ogóle będę musiał sobie dokupić gdzieś łąkę, bo tutaj tą łąkę chyba dodam do tego pola z rzepakiem. Także no będzie trzeba sobie jakoś to poradzić. No i jeżeli będę mieć już jakąś większą kolejną łąkę, no to stan bydła. Stan bydła by trzeba było zwiększyć. Dobra, rozkładamy. No, rozkładaj się, bo rozkładaj się. I tak. Trójeczka. Lecimy z opryskami. Kurde, ten opryskiwacz to już naprawdę też wysłużony jest. Tutaj u mnie. W gospodarstwie. Hmm. Taka to wiosna. Dobra, tylko do rowu nie wjechać. Ja zapomniałem, że sześćdziesiątka nie ma przecież hamulców. No i fajnie, że ja na takie góry nią jeżdżę.
Ale naprawdę ona hamulców nie ma. No i sterować nią jest też ciężko. Ale to mi nie przeszkadza. Tyle lat robię, że szok. Dobra, telefon dzwoni. Telefon dzwoni. O kurde, sąsiadowi aż popaliło te jebane chwasty. Ajajajajaj. Dobra, zaraz sobie tutaj wszystko ładnie, elegancko nabijemy. Tu, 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 tu. I mamy sobie opryskaną, opryskany owies. Jak powinien być opryskany. Dobra, niech sześćdziesiątka sobie tam gramoli się. I da swoje, swoim tempem. Swoim tempem. Dobra. Dobra. I raz, i dwa. Kurde. Kto w nocy do mnie, kurde, dzwoni? Dobra, w sumie jest dwudziesta minuta odcinka, to akurat do dwudziestej piątej minuty sobie posadzimy ziemniaki. I będziemy pierdzielać. Dobra, lecimy. Kurde. Szkoda, że tutaj tego skrótu cały czas nie zrobiłem, ale fajnie, że jest wjazdek. I możemy sobie przemknąć przez miedzę. Tutaj, kurde, yy, wiadomo, są jakieś tutaj ubytki tego naszego. A, no ja zapomniałem, drzewa są yy, twarde u sąsiada. Dobra, jedziemy po łące. W ogóle tu trawa już jest do koszenia. Trawa już jest do koszenia. Dobra, stop. Bierzemy trzydziestkę. Zapełniamy nasz wór.
Tłumnik w sumie nowy jest w trzydziestce, więc można kupić. No ale mówię, na razie powstrzymamy sprzedażą, bo kurde trzeba no jednak coś tutaj yy, innego zrobić z tego. Znaczy no, trzeba pozbierać belki, które będziemy prasować, dobra. Yy, lecimy. Tu jakoś ładnie się roz tego. I no od, od tego naszego yy, owsa sobie przetniemy się pięknie, ładnie z tymi ziemniakami. I sami widzicie, ile to będzie schodzić. Jedziemy sześć na godzinę, robimy trzy rządki tego, jak to się nazywa, ziemniaków. No, w ogóle by trzeba było tutaj jeszcze, bo ja te pole widzę, że ono ma potencjał i te pole, co jest po lewej mojej stronie, i się jeszcze dokupi do tego pola. Pamiętacie, że miałem je jeden sezon w dzierżawie, więc no będzie coś trzeba pomyśleć w tym stylu. I właśnie tak patrzę, że kurde dwie minuty chyba będziemy jechać w jedną stronę. No chyba tak to będzie wyglądać. Ale ziemniaczki, ale będą ziemniaczki. Ile będzie ziemniaczków? Chyba przyczepę będzie trzeba kupić jakąś dodatkową, jakąś nówkę sztukę, jakąś dziesięciotonową. Bo chyba nie będę miał jak odwozić. No dobra, po tym owsie sobie pojeździmy. Hmm. Naprawdę będzie problem. Chociaż dla mnie taki problem to nie problem. W ogóle y, równe pięćdziesiąt procent nam zabrało z zbiornika. Jakby fajnie by było, jakby naprawdę brało pięćdziesiąt procent w jedną i w drugą. Czy no, pięćdziesiąt procent w jedną stronę. I tak. No, ludziska. Powiem, że my to będziemy robić w sumie na live'ie. Bo to będzie no dosyć taka no, ciekawa akcja. Raczej na odcinek no to jest zajebiste, bo gdzieś dwugodzinny, dwugodzinny odcinek będzie, a tak to sobie chociaż trzydziestkę w jakimś fajnym stylu pożegnamy. Tak mi się wydaje. W sumie będziemy musieli łąki już kosić powoli. Ech.
Tak to właśnie jest. Ja no mówię. W maju gdzieś łąki będziemy kosić. Teraz jeszcze mało wiele sobie poogarniamy. Te nasze sprawy ziemniakowe. No i takie tam duperele. W sumie jak posadzimy ziemniaki, no to możemy do maja już przewinąć. Hmm. Posadzimy ziemniaki, to do maja byśmy mogli sobie przewinąć. No właśnie. No właśnie, właśnie. Tak to właśnie będzie wyglądać. Dobra. Yy, gasimy trzydziestkę. Nie no, żartuję. Palimy. Yy, zarzucamy więcej ziemniaczków. I ile? dwieście czterdzieści kilo yy, w jedną stronę, a tutaj nam kurde ubyć nie ubyło nic. Dobra. Lecimy. Dobra. Przepraszam, musiałem znowu w ogóle wyłączyć mikrofon. No, tak to właśnie wygląda. W ogóle moje odcinki wyglądają jak zamulone. No ale to już chyba ostatnie takie filmy. Bo jednak live ze mnie wypompował trochę po tego, jak to się nazywa. Mm. Mm.
Wypompało ze mnie trochę energii. <laughs> Jak to można powiedzieć. No i teraz będę, kurde, taki zamulony na cały odcinek. Jestem taki... Nie nagrywam tego na szybko ani nic takiego. Bo po prostu nagrywam, bo lubię. No i będzie trzydziestominutowy odcinek. W ogóle ten, yy, na spontanie wyszło pryskanie owsa. No, ale jakbyśmy posadzili na live poniedziałkowym ziemniaki do końca, no to byśmy mogli już atakować yy, trawę. No, jakieś łąki byśmy mogli atakować. No, łąki będziemy mogli atakować, żeby posiać ładnie, raczej siano zebrać. Później w czerwcu. W czerwcu nic. Dopiero w lipcu byśmy rzepak kosili. Będzie elegancko. Dobra. Resztę to już sobie na live yy, ładnie, elegancko posadzę, bo dużo nie zostało. Miejmy nadzieję, że jakoś to ogarnę na jednym live'ie. Także no, do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, cześć.